W tym materiale zobaczycie różnice między oponami MT oraz AT, jakie technologie są zawarte w tego typu oponach oraz zobaczymy, jak mierzyć rozmiary calowe, ponieważ nie każdy pewnie to wie. Skupimy się dzisiaj na produktach amerykańskiej marki Cooper, która posiada już 110 lat doświadczenia w oponach. Jest to marka, która posiada silne dziedzictwo w trudnym segmencie opon 4x4 i od całkiem niedawna znajduje się na naszych magazynach i już, mimo tego, że jest całkiem od niedawna, posiada bardzo duże zainteresowanie wśród naszych klientów z racji na duży wybór, o czym zaraz się przekonacie, oraz też dużą dostępność rozmiarów, które są dostępne praktycznie od ręki. Jako ciekawostka, marka Cooper od 2021 roku dołączyła do koncernu Goodyeara, skąd może czerpać jeszcze większe doświadczenie, wiedzę specjalistów oraz jeszcze nowsze technologie. Przechodząc już do samych opon, zaczniemy od tych najbardziej nastawionych na jazdę w terenie, po opony szosowe, które również znajdują się w portfolio amerykańskiego producenta. Zaczniemy od opon typu mud terrain, czyli kolokwialnie zwanych MTK-ami. Są to opony często z oznaczeniem POR, czyli do profesjonalnego offroadu i takie opony nie posiadają, bo nie muszą, etykiety unijnej. Z tego względu, że na etykiecie mamy parametry związane z jazdą po szosie, a te opony, jak wiemy, nadają się, jakby głównie są przeznaczone do jazdy w terenie, więc mają nas po prostu wydostać z tarapatów, kiedy jesteśmy na bezdrożach, w jakimś lesie i nie będziemy mieli skąd otrzymać pomocy. Wszystkie opony MT u Coopera są dodatkowo wzmacniane, o 50% bardziej wytrzymałe od pozostałych, a to za sprawą technologii ArmorTech, czyli trzeciego dodatkowego opasania, który redukuje szczeliny w kordzie, co sprawia, że opona jest mniej podatna na rozdarcia czy też przebicia. I zaczniemy teraz od opony najbardziej ekstremalnej ze wszystkich. Oponą do najbardziej ekstremalnych zastosowań terenowych jest Cooper Discoverer STT Pro. Opona produkowana w rozmiarach od 15 do 18 i od 20 do 22 cali. I wysokość bieżnika tej opony, w zależności od rozmiaru, waha się od 18 do 22 mm. Najlepszą rekomendacją, jaką można dać tej oponie, jest fakt, że opona występowała w rajdzie Dakar, czyli jednym z najtrudniejszych wyzwań światowego sportu motorowego. Była używana m.in. przez legendę Dakaru, czyli Xaviera Foye, który zaliczył tam aż 26 występów, z czego 13 z nich pod rząd ukończył i 2 z nich zostały wygrane. Przejdziemy sobie teraz do technologii, dzięki którym te opony tak świetnie sprawują się w terenie. Mamy tutaj unikatowe połączenie opony, czy tam wzoru opony MT z AT.
A więc mamy tutaj na przemian 5- i 4-klockową wersję, która jakby pokazuje się naprzemiennie. Ma to sprawiać, żeby opona była cichsza, żeby jazda była bardziej stabilna, no i zużywanie się jej było równomierne. Kolejną rzeczą, którą możemy znaleźć na oponach Coopera, czy też właśnie MTK-ach tej opony, są to takie wyżłobienia na bokach, na barkach, które mają sprawić, żeby więcej materii, więcej jakiegoś błota mogło się tam zmieścić, znaleźć i żeby opona miała możliwość zaparcia się o większą część ziemi, a więc żeby szybciej wyjechała z jakiejś trudnej sytuacji. No ale ziemia czy też kamienie nie powinny się utrzymywać zbyt długo w takiej oponie, więc dlatego w tej oponie znajdziemy tutaj takie wyżłobienia w podstawie bieżnika. Do tego mamy tutaj nieregularnie pościnane klocki, żeby kamienie żadne się tam nie zbierały, oraz mamy takie wyżłobienia z jednej i z drugiej strony opony, jak możemy tutaj zobaczyć. Mają one sprawiać, żeby błoto szybciej po prostu z tej opony nam uciekało. No i do tego oczywiście jest tutaj wzmocniona ścianka boczna, która jest tutaj właśnie dosyć solidna i ona ma też powodować, że kiedy na przykład za bardzo spuścimy powietrze z naszej opony i ona się ugnie, tak jak teraz nie pokażę, bo tamte samochody są dużo bardziej doładowane, po prostu nie będziemy jeździć bokiem opony tym niechronionym, tylko te, że tak powiem, wyżłobienia sprawią, że opona się nam nie przebije. Na naszym kanale możecie zobaczyć odcinek z udziałem Antka z kanału Lubię Moje Życie, gdzie właśnie razem z Dawidem wybierali opony na naszym krakowskim magazynie i wybór padł właśnie na tą oponę. Możecie tam posłuchać, czy też dowiedzieć się, jak ta opona się u niego sprawuje, zobaczyć, jak sobie radzi w terenie, więc wydaje mi się, że będzie to fajny materiał dla osób, które nie są jeszcze zdecydowane. Następną oponą, która jest nieco mniej nastawiona na teren, ponieważ mamy tutaj zalecenia 80% jazdy w terenie, 20% jazdy po szosie, jest opona Cooper Evolution MTT. Jest to opona produkowana w rozmiarach od 15 do 17 cali. Jest to typowa opona MT. Jak widzimy tutaj wzór jest bardzo podobny do niemal 90% innych opon właśnie tego typu. Mamy tutaj szerokie, grube klocki z takim specjalnym wzorze, które ma nam ułatwiać jazdę właśnie po błocie czy po jakichś grząskich nawierzchniach. Wyrzutniki błota oraz wzmocnioną ściankę boczną, tak jak też to miało miejsce w przypadku opony STT Pro. Większość opon terenowych posiada też białe napisy, które jak widzimy czasami są niebieskie, natomiast jest to po prostu taka ochronna farba, żeby się one nie uszkadzały, nie brudziły i to łatwo schodzi, więc też nie ma się co tym jakoś bardzo przejmować. Jeżeli chodzi o wysokość bieżnika tej opony, mamy tutaj również w zależności od rozmiaru od 18 do 20 mm. Dalej, dla osób, które nie chcą kupować opon MT, ale ateki są dla nich za słabe, jest tutaj propozycja opony Cooper Discoverer ST Max. Jest to opona z przeznaczeniem 30% jazdy po szosie, 70% w terenie. Występuje ona w rozmiarach od 15 do 22 cali i we wszystkich tych rozmiarach ma wysokość bieżnika 18 mm. Jest to taka lżejsza wersja opony STT Pro. Różni się od niej delikatnie gładszą tutaj ścianką boczną. Ma większą powierzchnię klocków, delikatnie mniejsze tutaj szczeliny, aby właśnie lepiej zachowywała się na drodze. Do tego zamiast tutaj wielu tych wypustek, które miałyby nam wyrzucać jakieś zaschnięte błoto, mamy tutaj wypustki akurat na klockach, tak by opona była bardziej komfortowa do jazdy na co dzień. Oponą, którą teraz będziemy omawiać, jest opona Cooper Discoverer AT3 w wersji XLT. Występuje ona w rozmiarach od 15 do 20 cali. Wysokość jej bieżnika to jest od 16 do 18 mm w zależności od wersji. Występuje też wersja bez X-a, wtedy ona posiada po prostu gładszą ściankę boczną, bez tego dodatkowego wzmocnienia. I jeżeli chodzi o tą oponę, dedykowana jest ona głównie do jakichś pick-upów, większych samochodów, które przewożą ciężkie ładunki w jakimś trudnych terenie, typu place budowy czy jakieś boczne drogi dojazdowe. Mamy tutaj pewną zmianę, jeżeli chodzi o opony AT względem opon MT-ków. Mamy tutaj takie łączenia między klockami. Mają one sprawiać, że opona będzie bardziej komfortowa w kabinie. Dla kierowcy będzie po prostu cichsza. Dodatkowo coś, co będzie się powtarzało na oponach AT, ponieważ mają one bardzo podobne do siebie technologie. Są takie ząbki tutaj na bokach, jakby takie w kształcie piły, które będą miały czy to wgryzać się w jakąś ziemię, czy też pomagać nam jeździć po śniegu, ponieważ te opony już posiadają homologację zimową. Coś, co również będzie się powtarzało w oponach AT, które będziemy zaraz prezentować, jest to schodek na dnie bieżnika, który ma sprawiać, że ewentualne kamienie, czy też właśnie błoto, żwir będzie się nam z tej opony szybciej wydostawał oraz zapożyczone właśnie z opon MT, tutaj co drugi bark, co drugie to zewnętrzne żebro jest takie wgniecione, że tak powiem, właśnie po to, żeby mieć lepszą trakcję w terenie. Teraz Pokażemy Wam oponę Cooper Discoverer AT3 Sport 2 oraz model 4S i nie bez powodu te opony są razem, ponieważ są one, można powiedzieć, bliźniaczo podobne. AT4S jest taką, powiedzmy, lżejszą wersją opony AT3 Sport 2. Mają, jak sami możecie zobaczyć, bardzo podobny wzór bieżnika. Różni się on tym, że tutaj klocki są bardziej połączone dla większej sztywności. Jak sama nazwa wskazuje, sport, opona ma się nam lepiej prowadzić, być bardziej sztywna. Oprócz tego, to co możemy tutaj zauważyć w tych oponach, jest dużo więcej nacięć na bieżniku, tak żeby opony lepiej się sprawowały w ewentualnym śniegu. Mamy tutaj też, jak wcześniej były wspomniane, te ząbki piły, które mają również nam dawać lepszą trakcję na śniegu, czy też jakimś ewentualnym błocie, tak w jednej, jak i w drugiej oponie. Do tego dochodzą właśnie łączenia. W tej oponie są one delikatnie cieńsze niż w tej wersji sportowej. Oprócz sztywności dają one właśnie wspomniany mniejszy hałas. Czy coś jeszcze mamy tutaj? Oczywiście, jeżeli chodzi o opony AT, wygładzony wzór bieżnika, tak by opona równomiernie się nam zużywała, no i była jakby gotowa do wielu zastosowań. Opona Cooper Discoverer AT3 Sport 2 występuje w rozmiarach od 15 do 20 cali, natomiast model AT3 4S w rozmiarach od 15 do 22 cali i mamy tutaj wysokość bieżnika od 12 do 14 mm, w zależności od rozmiaru. Marka Cooper ma też w swoim portfolio oponę AT, natomiast taką już bez homologacji zimowej. Jest to model Discoverer ATT i opona homologacji zimowej nie posiada z tego względu, żeby była bardziej komfortowa i cichsza do jazdy na co dzień. Natomiast technologie, które są w niej zawarte, a więc tutaj taki zazębiający się wzór, również mają nam pomóc podczas trudniejszej jazdy w terenie, czyli wykopać się z jakiegoś piasku, żwiru czy tam lekkiego błota. Natomiast są one też właśnie połączone tak, aby na drodze być bardziej stabilne. W tej oponie, oprócz wspomnianych już wcześniej technologii, takich jak ząbki piły, czy też te schodki na dnie bieżnika, opona jest dodatkowo wzmocniona, tak by móc przewozić większe ciężary w jakichś komercyjnych warunkach. No i również mamy tutaj takie wygłuszacze, które właśnie mają sprawić, że opona będzie dla nas bardziej komfortowa na co dzień. I tak jak już wcześniej wspominałem, marka Cooper to nie tylko opony terenowe. W ich portfolio znajdziecie również propozycje na szosę, o których patrząc na całokształt marki na pewno warto wspomnieć. Mam tutaj wersję całoroczną, czyli Cooper Discoverer All Season oraz wersję letnią, model Zeon CS8.
Zacznijmy od wersji całorocznej, która powiedzmy bardziej jest nastawiona na teren, a tak mieliśmy tutaj prowadzić ten odcinek. Jest to opona robiona w rozmiarach od 14 do 20 cali. We wszystkich rozmiarach ma klasę B, jeżeli chodzi o jazdę po mokrej nawierzchni na etykiecie unijnej. Jest to opona, którą producent stworzył tak, aby robiła przebiegi takie jak opony letnie. Mamy tutaj lamelę 3D, do tego dochodzi mieszanka z krzemionką oraz żywicą. Mamy tutaj też naprzemienną sekwencję klocków w tej środkowej części, tak by opona była cichsza. Do tego dochodzą tutaj nacięcia takie pofazowane, aby opona była bardziej stabilna do jazdy oraz bardziej równo się nam zużywała. Oraz tutaj wskaźnik zużycia dla opon zimowych, żeby jej właściwości zimowe dalej pozostawały takie same. Przechodząc już do opony letniej, model Zeon CS8, produkowany w rozmiarach od 15 do 19 cali, opona High Performance, która we wszystkich rozmiarach ma klasę A, jeżeli chodzi o zachowanie na mokrej nawierzchni. Jest to opona, która fabrycznie jest montowana na mini SUV-a Volkswagena T-Roca. Za niższy hałas tej opony odpowiadają takie wypustki w postaci kropeczek w rowkach oraz też zamknięta część barkowa, ostatnie zewnętrzne żebro. Do tego mamy tutaj coś niespotykanego w oponach letnich, czyli lamele 3D, które występowały również w oponach letnich Bridgestone'a. Oraz ostatnia rzecz, która tą oponę może wyróżnia, mam tutaj wskaźniki zużycia bieżnika. Są one w kilku miejscach na oponie, żeby po prostu łatwiej było odczytać, czy na tej oponie można jeszcze jeździć, czy już raczej nadaje się do wymiany. Dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia w terenie, czy też z oponami Coopera. No i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia. Takie opony mają nas po prostu wydostać z trudnych tarapetów.